Cześć. Dzisiaj bierzemy na tapetę temat, który, no cóż, pewnie spędza sen z powiek wielu firmom w Polsce. Czy nazwa marki musi być angielska?
Tak.
Żeby odnieść sukces, prawda? Szczególnie ten angielski. Zagłębiliśmy się w materiały z serwisu Nowy Marketing, żeby wyciągnąć najważniejsze wnioski.
To jest faktycznie gorący temat, bo mamy, wiesz, z jednej strony globalizację, z drugiej strony ten rosnący trend na lokalność. Nazwa to przecież wizytówka, pierwszy sygnał.
No właśnie.
Zobaczmy, co te analizy nam mówią, jakie argumenty tam padają.
Dokładnie.
Autorzy wskazują, że są konkretne sytuacje, kiedy lepiej sobie ten angielski odpuścić.
Pierwszy powód? Firma planuje ekspansję, owszem, ale głównie na rynki, no właśnie, nieanglojęzyczne.
Ciekawe.
Chile, Ameryka Południowa, inne kraje w Europie, gdzie angielski wcale nie jest językiem, powiedzmy, pierwszym.
A to jest bardzo ciekawy punkt, bo tak intuicyjnie mogłoby się wydawać, że angielski to taki uniwersalny klucz, prawda?
Tak, tak.
A źródło sugeruje, że no niekoniecznie, że na takich rynkach angielska nazwa może nie dawać przewagi, może być wręcz barierą, trudna do wymówienia albo niezrozumiała, obca kulturowo.
Mhm.
Czasami właśnie polska nazwa, taka nasza, lokalna, może być tam bardziej egzotyczna, bardziej intrygująca niż kolejna angielska.
Słuszna uwaga. Dobrze, drugi argument przeciw angielskiemu jest chyba prostszy. Brak jakichkolwiek planów wyjścia z marką poza Polskę. Firma działa czysto lokalnie.
I tyle.
I nie ma ambicji międzynarodowych.
No właśnie. I wtedy, wiesz, ta angielska nazwa może wyglądać trochę, no trochę na wyrost.
Tak, sztucznie trochę.
W których ta marka żyje, funkcjonuje i traci się szansę na zbudowanie silnej więzi przez swojskość.
Dokładnie. I tu gładko przechodzimy do trzeciego argumentu, czyli specyfika branży. Źródło podaje przykład produktów codziennego użytku. Masło, mleko.
Takie podstawowe.
Czy często widzimy na półkach takie produkty z czysto angielskimi nazwami? No, raczej nie. Tu królują nazwy proste, polskie, budzące zaufanie. Często związane z tradycją.
To świetnie pokazuje, jak ważny jest kontekst. Nazwa musi pasować i do strategii, i do kategorii produktu, i do tego, czego oczekują konsumenci.
Mhm.
Dla dóbr podstawowych, szczególnie jedzenia, ta lokalna autentyczność, zrozumiałość, ona często po prostu wygrywa z takim globalnym sznytem. Tu widać tę różnicę. Polska nazwa buduje zaufanie tu i teraz, lokalnie, a angielska często gra na ambicje.
Okej, czyli mamy argumenty przeciw.
Ale źródło równie mocno mówi, kiedy ten angielski jednak ma sens. Pierwszy, chyba najważniejszy powód. Realny, dobrze przemyślany plan ekspansji.
O, to słowo realny jest kluczowe.
Tak, ekspansji na rynki anglojęzyczne albo szerzej Unii Europejskiej, gdzie angielski jest no taką lingua franca biznesu. I co ważne, ten plan jest w biznesplanie. To nie jest luźny pomysł.
Dokładnie, nie chodzi o jakieś mgliste marzenia, tylko o konkretne kroki strategiczne, operacyjne. Wtedy ta angielska nazwa staje się takim naturalnym elementem tej układanki.
Ułatwia wejście, komunikację.
Tak, komunikacja z partnerami, budowanie międzynarodowego wizerunku to jest po prostu sygnał na zewnątrz. Myślimy globalnie.
Dobrze. Drugi mocny argument za angielskim. Firma planuje sprzedawać lub zdobywać klientów głównie przez anglojęzyczną wersję strony internetowej, nawet jeśli fizycznie jest w Polsce.
O, i to pokazuje, jak model biznesowy wpływa na nazwę. Jeśli twoim głównym kanałem jest globalny internet, a komunikacja idzie po angielsku, to angielska nazwa jest, no, po prostu spójna.
I praktyczna.
Ułatwia SEO, zapamiętanie adresu.
Tak, buduje jednolity wizerunek online. Nazwa staje się częścią tej cyfrowej infrastruktury firmy, można powiedzieć.
Jasne. I wreszcie trzeci punkt, też bardzo ważny. Działanie w branży, gdzie angielski jest, no, absolutnie dominujący.
Bez dwóch zdań. Przykłady ze źródła. Technologia, IT, software, produkcja gier.
Tutaj wybór angielskiej nazwy to często nawet nie jest kwestia wyboru, tylko no, niemal konieczności. Te branże działają w globalnych ekosystemach, używają międzynarodowej terminologii.
Mhm.
Polska nazwa mogłaby wręcz utrudniać pozycjonowanie firmy, sugerować mniejszą skalę albo brak dopasowania do standardów. Angielski tutaj sygnalizuje, jesteśmy częścią globalnej społeczności, jesteśmy nowocześni.
A więc podsumowując te analizy z nowego marketingu, wychodzi na to, że decyzja o języku nazwy to nie jest jakaś fanaberia, tylko ważny element strategii.
Zdecydowanie.
Musi wynikać z realnych planów firmy, z rynku docelowego, no i z charakteru samej branży. Nie ma jednej prostej odpowiedzi tak albo nie.
Zdecydowanie. To po raz kolejny przypomina, jak ważne są te fundamenty marki, jak nazwa. Muszą być solidnie przemyślane. A cała ta dyskusja, wiesz, polski kontra angielski, nasuwa mi jeszcze jedno, może szersze pytanie, nad którym warto się zastanowić.
Tak.
Jakie inne niuanse, czy to językowe, czy kulturowe, czy nawet fonetyczne, mogą decydować o sile i trafności nazwy w tym naszym coraz bardziej zróżnicowanym globalnym świecie? Czy sama angielskość zawsze wystarczy? Czy to nie jest już trochę za mało?